Kamil Bortniczuk, Porozumienie. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Kością niezgody będziecie między panem Jarosławem Kaczyńskim a Piotrem Dudą, szefem Solidarności. Jak to tak?
No, wierzę, że nie i wydaje mi się z tego, co czytałem wypowiedzi Piotra Dudy, przewodniczącego Solidarności, że tu nie chodzi o kierowanie resortem gospodarki, ale za dział praca, który znalazł się w rozszerzonym Ministerstwie Rozwoju, za który również będzie odpowiadał Jarosław Gowin, no bo jednak głównie praca jest przedmiotem zainteresowania, praca i warunki są przedmiotem zainteresowania związków zawodowych i absolutnie wierzę, znając Jarosława Gowina od lat, wiem, że on nie jest żadnym radykałem i że szanuje obecność związków zawodowych w życiu gospodarczym czy w życiu w wielu przedsiębiorstw, szczególnie tych większych, tych objętych ustawowymi regulacjami dotyczącymi związków zawodowych. I uważa, że związki zawodowe bardzo skutecznie potrafią wpływać na zachowanie równowagi pomiędzy pracodawcą a pracownikiem, a w niektórych przypadkach ta równowaga jest zaburzona.
Ale no właśnie, zaburzyć równowagę też bardzo często związki zawodowe potrafią. Jeżeli, panie pośle, Piotr Duda mówi o nominacji Jarosława Gowina, to jest tak, jakby napluto komuś w twarz i PiS zrobiło to Solidarności, to nie wróży nic dobrego. Ja wiem, że zawsze pan tak koncyliacyjnie stara się spokojnie wszystko tłumaczyć, podchodzić zdroworozsądkowo. Niemniej jednak nie wszyscy tak zdroworozsądkowo podchodzą do polskiej rzeczywistości politycznej.
To być może to są słowa zbyt ostre, szczególnie, że jeszcze się nic takiego nie wydarzyło, co pozwoliłoby na stawianie tak ostrych sądów przewodniczącemu Dudzie. Ja wierzę w to, że panowie się ze sobą spotkają i że do żadnej eskalacji konfliktu nie dojdzie w tym temacie. Jeszcze raz powtórzę, ja wiem, że Jarosław Gowin doskonale rozumie rolę związków zawodowych w dzisiejszym, nie tylko dzisiejszym świecie gospodarczym i w przypadku bardzo wielu przedsiębiorstw czy bardzo wielu sektorów gospodarki związki zawodowe wykonują bardzo dobrą pracę tam, gdzie funkcjonują. Więc naprawdę uważam, że na dzisiaj jest to konflikt przede wszystkim na wyrost, a słowa Piotra Dudy były przesadzone.
Oczywiście nie mamy czasu, żeby zajmować się teorią ekonomii. Niemniej jednak wielu zwraca uwagę na to, że jeżeli ktoś mówi o sobie, że jest liberałem, a tak o sobie niejednokrotnie mówi Jarosław Gowin, to nie ma mowy o tym, żeby uznawał związki zawodowe za coś bardzo potrzebnego.
Znaczy, dzisiejszy świat gospodarczy jest dużo bardziej skomplikowany niż wynikałoby to z teorii ekonomii. Dzisiejszy liberał jeszcze kilka lat temu mógłby uchodzić za, nie wiem, socjaldemokratę chociażby. Dzisiejsi liberałowie, czy dzisiejszy liberalizm często przyjmuje formy skrajne, a my już wiemy, że gospodarka, która jest częściowo, czy w gospodarkę częściowo ingeruje państwo, to nie jest gospodarka, która nie osiąga sukcesów i wiemy o tym chociażby opierając się na przykładach właśnie państw europejskich, nawet naszych partnerów z Unii Europejskiej. No, my już się wyleczyliśmy chyba w Polsce z takiego podejścia, że niewidzialna ręka rynku wszystko za polityków urządzi, szczególnie w świecie Unii Europejskiej, gdzie mamy wspólny rynek i widzimy, że niektóre państwa bardzo dobrze, bardzo skutecznie o swój rynek zabiegają. Nie rynku. No, mamy chociażby przykład transportowych, które gdyby decydowała niewidzialna ręka rynku, no to powinny się działać w całej Europie, no bo najzwyczajniej w świecie nasi transportowcy, wykorzystując pewne przewagi, które mają, lepiej się odnajdywali w tej rzeczywistości i już pojawiły się propozycje regulacji, żeby trochę przyciąć skrzydła tym polskim przedsiębiorcom z branży transportowej. W związku z tym wiemy, że niewidzialna ręka rynku w Unii Europejskiej to jest tylko taki slogan, który co do zasady służy tym, którzy w sposób bardzo umiejętny regulują swój wpływ na gospodarkę i sytuację swoich firm w całej tej wspólnocie, jaką jest Unia Europejska, a ci, którzy zdają się tylko na niewidzialną rękę rynku, w tej konkurencji przegrywają. I my to zrozumieliśmy, bo od 5 lat jest masa przykładów na to, że my też potrafimy skutecznie wpływać na los polskich przedsiębiorców i polskich przedsiębiorstw. I tu można byłoby zastosować analogię do związków zawodowych. Ja sam uważam, że gdyby nie związki zawodowe, a też uważam, w takich wielkich liczbach uważam się absolutnie za liberała i uważam, że rynek najlepiej reguluje pewne kwestie. Natomiast są takie kwestie, które wymagają doregulowania i tutaj ta dysproporcja, która najczęściej zachodzi jednak na rzecz pracodawcy w relacji z pracownikiem, te dysproporcje związki zawodowe są w stanie bardzo często niwelować.
O regulacjach za chwilę jeszcze do spraw takich merytorycznych związanych <clears throat> z nowym resortem Jarosława Gowina przejdziemy, ale najpierw ogólnie o dzisiejszym zaprzysiężeniu nowego rządu, nowej Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. O 15:00 prezydent Andrzej Duda ma tę nominację zatwierdzić. Wielu apeluje, aby nie zgodził się na nominację Przemysława Czarnka. Pan rozumie te apele?
Znaczy rozumiem to, że nasi przeciwnicy wykorzystują każdą okazję do tego, żeby w nas uderzyć albo żeby zohydzić nasz obraz w oczach wyborców i to niestety
Ale studentów i uczniów, którzy wyszli na ulicę w proteście, pan nazywa swoimi przeciwnikami politycznymi?
to niestety, znaczy no jest tak, że ci studenci i uczniowie wyszli na ulicę w ramach, w oparciu o jakieś informacje, które posiadali. Natomiast pani rektor się zgodzi, że w kampanii wyborczej wypowiedź pana Przemysława Czarnka, tę, którą mu dzisiaj najczęściej wyciągają, zmanipulowano, absolutnie. Znaczy zgeneralizowano jego wypowiedź, rozszerzono na całe środowisko LGBT, kiedy on mówił, to nie są normalni ludzie, pokazując na zdjęcie dwóch jakichś tam roznegliżowanych panów w przestrzeni publicznej, na co z grymasem niezadowolenia patrzyły dzieci. I o tym, że to było zdjęcie i że pokazując palcem na tych dwóch panów, Przemysław Czarnek mówił, to nie są normalni ludzie w odniesieniu do tych dwóch konkretnych osób, a nie do całego środowiska. No tę wypowiedź zmanipulowano, wyjęto z kontekstu i dzisiaj ci uczniowie, którzy wychodzą na ulicę, pewnie być może uważają, że jeżeli to są już starsi uczniowie i mają swoją orientację seksualną określoną, jeżeli są homoseksualistami, no to w sposób nieuzasadniony uważają, że to do nich Przemysław Czarnek mówił te słowa, albo o nich, że to oni nie są normalnymi ludźmi, ale tak nie było.
Panie pośle. Okej,
No więc to jest siła informacji i dezinformacji.
panie pośle, zostawmy kwestię LGBT na boku w tym momencie, bo Obawiam się, że po pierwsze uważam, no właśnie chcę powiedzieć, jeśli pan mi pozwoli.
No to jest z jakiego powodu pani zdaniem młodzi ludzie mogą dzisiaj protestować przeciwko ministrowi Czarnkowi, który jeszcze nie podjął żadnej decyzji?
Jeśli pan mi pozwoli, to już panu tłumaczę, o co może chodzić. Na przykład może chodzić o to, że kandydat na ministra edukacji i nauki w marcu 2018 roku występował pod flagą ONR-u, popierając postulaty tej grupy właśnie. Pana zdaniem to jest normalne?
Znaczy, nie znam tej sytuacji, nie znam tych postulatów. Z tego, co mi wiadomo, to w 2018 roku
A no to proszę sobie kupić dzisiejszy Super Express, publikujemy zdjęcia.
Przemysław Czarnek był wojewodą lubelskim z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, a nie ONR-u.
Tak, i brał udział w manifestacji ONR-u jako gość honorowy. Zabierał głos, zdjęcia są w Super Expressie dzisiaj na stronie 3.
Natomiast
Zapraszam. Zresztą możemy pokazać nawet za chwilę.
to znaczy nie znam tej sytuacji. Pytanie, czy to była manifestacja ONR-u, czy jakiś marsz patriotów, której współorganizatorem lub jednym z uczestników był ONR, tak jaki ma to miejsce w przypadku chociażby marszów niepodległości. To, że tam jest taka flaga, nie znaczy, że to był jeden organizator
Mhm. Aha. Nie, przechodził przez przypadek z tragarzami.
i że wszystkie.
Panie pośle.
Nie, dlatego nie powiedziałem, pani redaktor. To mogła być manifestacja, której miała wielu współorganizatorów o charakterze, nie wiem, patriotycznym.
Mhm.
Nie mam pojęcia, trudno mi powiadać na podstawie zdjęcia, które mi pani redaktor przed chwilą pokazała. Nic więcej na ten temat nie wiem. Natomiast wiem, że profesor Czarnek był wówczas wojewodą, a wojewodów nie ONR desygnował w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości, tylko właśnie Prawo i Sprawiedliwość i koalicjanci, więc nie wydaje mi się, żeby profesor Czarnek miał jakiekolwiek bliskie związki z ONR-em.
Mhm. A sądzi pan, że homoseksualiści, osoby nieheteronormatywne to są zboczeńcy, dewianci i ludzie wynaturzeni? Bo tak mówi Przemysław Czarnek.
No co do zasady nie, no to są osoby o odmiennej orientacji seksualnej, natomiast czy w tym gronie są zboczeńcy i dewianci? Pewnie też, jak wielu innych.
No tak jak u heteryków, prawda?
No oczywiście, że tak.
No właśnie. Naprawdę nie ma pan problemu z tym, że człowiek, który, już nie będę o tych kobietach, które muszą rodzić dzieci, którą jest to ich podstawowa rola społeczna, wspominać, bo krew mi się w żyłach burzy. Czy naprawdę uważa pan, że taka osoba, która budzi tyle kontrowersji, tyle złych emocji, to jest odpowiedni człowiek do zasiadania w tak ważnym resorcie, w resorcie edukacji i nauki, że dla świętego spokoju naprawdę jest tak krótka ławka w Zjednoczonej Prawicy osób, które mogłyby tę funkcję pełnić?
Nie, to w ogóle nie jest świadectwo tego, że w Zjednoczonej Prawicy jest krótka ławka. Przemysław Czarnek jest naprawdę świetnym gościem. Ja to mówię pani w pełnym przekonaniu, świetnym gościem.
Świetnym gościem?
Ja go znam osobiście i to jest jeden z posłów Prawa i Sprawiedliwości, z którym najlepiej mi się rozmawia, od kiedy znalazłem się w Sejmie, już od kiedy w Sejmie znalazł się poseł Czarnek, bo znalazł się chyba kilka miesięcy po mnie w tamtej kadencji parlamentu, o ile dobrze pamiętam. I naprawdę to jest świetny gość. To jest bardzo mądry człowiek, który ma poglądy raczej ustabilizowane, a który stał się ofiarą kampanii wyborczej prezydenckiej, kiedy szukano każdego powodu do tego, żeby wbijać szpile w otoczenie Andrzeja Dudy i żeby pokazywać, że my jesteśmy bandą homofobów, którzy nie szanują innych ludzi, a homoseksualistom odbieramy człowieczeństwo. I ta wypowiedź zmanipulowana świetnie się w to wpisała, przez to Przemysław Czarnek stał się symbolem tego typu postaw. Natomiast gwarantuję pani, pani pewnie będzie miała okazję zaprosić już jako ministra Przemysława Czarnka do swojego programu i z nim porozmawiać i zobaczy pani, że to jest naprawdę mądry człowiek o stosunkowo umiarkowanych poglądach.
Panie pośle, przepraszam, bo rzadko to się zdarza.
A poglądy konserwatywne na rzecz roli kobiety w rodzinie, no, Nie wiem, czy sobie pogratulować, czy pani redaktor.
Rzadko to się zdarza, ale naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Chyba sobie współczuć, że pan uważa kogoś, kto mówi takie rzeczy, za mądrego gościa. Dobrze, idźmy dalej, bo nie chciałabym się na tym skupiać jednak.
Ale to ja panią proszę, żeby pani wybudowała sobie, zbudowała pogląd na temat tego, jakim człowiekiem jest Przemysław Czarnek na podstawie rozmów z nim i bliższego poznania tego człowieka, a nie na podstawie pewnych medialnych doniesień, które są przynajmniej częściowo zmanipulowane. Natomiast czy na rolę kobiety w rodzinie każdy z nas ma prawo mieć swoje zdanie, czy nie? No ma prawo, prawda? No Przemysław Czarnek jest konserwatystą, w związku z czym, że uważa, że dla dobra rodziny lepiej jest, żeby świat był tak zbudowany i mężczyźni mieli, czy gospodarka dawała mężczyznom takie możliwości, żeby kobiety, kiedy nie chcą pracować, nie musiały. I można odwrócić tę sytuację. Dzisiaj jest tak, że wiele kobiet chciałoby nie pracować i zajmować się swoimi dziećmi, zamiast oddawać je od najmłodszych lat życia do różnego rodzaju placówek i pracować częściowo w domu, częściowo u pracodawcy, a nie mogą tego zrobić ze względów właśnie ekonomicznych. Więc to będzie pytanie, czy my dzisiaj w przypadku kobiet mamy prawo do pracy, czy mamy ekonomiczny przymus pracy.
Panie pośle,
To jest naprawdę bardzo ciekawy temat na bardzo długą dyskusję i proszę nie sądów takich nie stawiać generalnych na podstawie takiej wypowiedzi, kiedy nie ma pani możliwości porozmawiania z Przemysławem Czarnkiem i poznania jego argumentów.
czy zna pan rolę Jarosława Kaczyńskiego, którą będzie pełnił w rządzie w tej chwili, oprócz tego, że będzie wicepremierem?
No, znam tak jak wszyscy, żadnych informacji szczegółowych czy lepszych od tych, które były podawane, nie mam.
Ale wie pan, że to podobno nie jest przesądzone. Radosław Fogiel w piątek był gościem u mnie i on powiedział, że ale jaki komitet, ale jaka kontrola, ale przecież w ogóle to będzie tylko wicepremier i że kompetencje dopiero wyznaczy Mateusz Morawiecki. O co tutaj chodzi, panie pośle? Może pan wie.
No, z tego, co ja wiem, to rzeczywiście będzie nadzorował bezpośrednio trzy ministerstwa związane z bezpieczeństwem, czyli Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji i Ministerstwo Sprawiedliwości. Być może formalnie, nawet wypadałoby, żeby formalnie byłoby to jeszcze zaproponowane przez Mateusza Morawieckiego, no ale jeżeli jest to przedmiotem umowy koalicyjnej, ja nie wiem, bo nie pytałem o ten konkret. Wydawało mi się to przesądzone, kiedy słyszałem nominacje czy deklaracje medialne, które nie były, bo nie znałem tej wypowiedzi Radosława Fogla, o której pani redaktor wspomina, dementowane. W związku z czym zakładałem, że taki jest też zapis umowy koalicyjnej, bo jeżeli chodzi o kompetencje chociażby naszych ministrów w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, to one w umowie koalicyjnej są zapisane. Jeżeli tak nie jest, to pewnie sprawa jest otwarta, natomiast jeżeli tak jest, to tutaj premier Mateusz Morawiecki będzie musiał wypełnić wolę liderów partii, które tworzą jego zaplecze parlamentarne.
Ale czy rzeczywiście jest tak, jak przekonywał Radosław Fogiel, że to jest tak, że nastąpił podział ministerstw podczas negocjacji koalicyjnych, a co kto będzie robił w rządzie, to dopiero się okaże po zaprzysiężeniu. Ja szczerze mówiąc miałam wrażenie, że pan wicerzecznik próbuje żartować sobie ze mnie i z moich widzów.
Nie, panie dyrektor, z tego co ja wiem, to negocjacje były...
Z tego co wiem, negocjacje były prowadzone na poziomie tak zwanych działów rządowych i ustawy o działach. I z tychże działów rządowych jasno wynika, które ministerstwo będzie miało jakie kompetencje i za co będzie odpowiadał poszczególny minister.
No właśnie. Czyli o co chodziło Radosławowi Foglowi, jak pan sądzi?
A to nie jest pytanie do mnie, ja nie znam tej wypowiedzi.
No wiem, ja mu zadawałam to pytanie po stokroć, ale nie był w stanie odpowiedzieć niestety.
No,
Dlatego myślałam, że może w toku negocjacji koalicyjnych wydarzyło się coś, co pan ewentualnie będzie mógł nam wytłumaczyć, bo rzeczywiście wszyscy byli zszokowani, to delikatnie mówiąc, w piątek, kiedy te słowa padały z ust Radosława Fogla.
nic mi...
Jeśli chodzi o państwa resort, tak to nazwę, co państwo uważają za priorytet w tej chwili, jeżeli chodzi o sprawy gospodarcze?
No ten nasz resort jest naszpikowany priorytetami, bo tam poza tymi działami gospodarczymi, no to jest również praca, czyli złośliwi mogą mówić, że to jest resort dekoniunktury i bezrobocia i już słyszałem takie pierwsze komentarze, natomiast no, my uważamy, że to jest absolutnie dzisiaj pierwsza linia odpowiedzialności za państwo, czyli to, co się będzie działo w gospodarce i to, co się będzie działo na rynku pracy, to jest źródło naszych sukcesów wyborczych z ostatnich 5 lat, to, że potrafiliśmy doprowadzić do sytuacji, w której bezrobocie jest jednocyfrowe, jedno z najniższych w Unii Europejskiej.
Mhm.
Jeszcze kilka, kilkanaście lat temu wydawało to się absolutnie niemożliwe i widzimy dzisiaj, jak na drugiej szali jest chociażby Hiszpania, gdzie prawie połowa młodych ludzi nie ma pracy. U nas ta sytuacja jest diametralnie różna. Oczywiście również biorąc pod uwagę to, że z parę milionów Polaków na początku po przystąpieniu do Unii Europejskiej z Polski wyjechało i tam zbudowało swoje życie, ale też przyjęliśmy co najmniej kilkaset tysięcy ludzi ze wschodu, głównie z Ukrainy czy z Białorusi. Więc priorytety, no to szeroko rozumiana gospodarka w kontekście koronawirusa. No tutaj nie ma innego priorytetu na dzisiaj. My musimy dbać o to, żeby możliwie jak najmniej firm upadło w związku z koronawirusem i jak najmniej branż, tych, które szczególnie są narażone na skutki negatywne koronawirusa, było skazanych na zagładę.
No dobrze, tylko pytam, spodziewałam się, że pan...
I tutaj jest kolejny segment, który mamy w tym ministerstwie.
Mhm.
Turystyka. No, turystyka poza tą turystyką typowo wakacyjną, która się miała świetnie w związku z tym, że Polacy nie wyjeżdżali za granicę i zostali w kraju, no ale ta turystyka chociażby biznesowa, wielkomiejska cały czas jest w bardzo dużych problemach. Hotele miejskie mają problemy z zapełnieniem pokojów, przewodnicy miejscy mają problemy ze znalezieniem klientów, różnego rodzaju handlarze, inne osoby żyjące z turystyki w sposób pośredni czy restauratorzy też mają swoje problemy. Przykładem tutaj Kraków.
Czy Jarosław Gowin będzie przygotowywał jakąś kolejną wersję tarczy antykryzysowej?
Czy całościowo tarcze antykryzysowe są od jakiegoś czasu już, czy odpowiada za nie minister Schreiber i Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, a poszczególni ministrowie przygotowują do tego tak zwane swoje wkłady merytoryczne, więc tutaj niewątpliwie jest tak, że jeżeli będzie powstawała kolejna tarcza, a wydaje mi się, że tego nie unikniemy, będzie ona musiała powstać, to wkład w zakresie tych gałęzi, o których mówimy, które podlegają Ministerstwu Rozwoju, będzie przygotował resort Jarosława Gowina, nie mam tutaj żadnych wątpliwości.
Mhm. Mhm. A jak pan, pana szef Jarosław Gowin reagujecie na takie komentarze, które mówią o tym, że przez układy i układziki polityczne jeden z najlepszych specjalistów, dużo lepszy od Jarosława Gowina, czyli Jadwiga Emilewicz, musiała stracić swoje stanowisko?
Jadwiga Emilewicz zyskała swoje stanowisko dzięki Jarosławowi Gowinowi i to jest absolutnie niezaprzeczalny fakt. A więc w sytuacji, kiedy pojawiła się konieczność rezygnacji z jednego resortu, Jadwiga Emilewicz mogła przecież pozostać w Porozumieniu i zapewne też dostałaby jakąś propozycję rządową czy okołorządową od Jarosława Gowina. Zdecydowała się zrobić inaczej i na tę decyzję nie mieliśmy wpływu. Koniec kropka.
Ale dostała jakąś propozycję?
Chyba nie dostała jej, nie zdążyła jej dostać, ponieważ wcześniej, zanim przystąpiliśmy, bo my jeszcze nie podzieliliśmy stanowisk chociażby wiceministrów, o tym będzie decydowało prezydium partii i zapewne będziemy brać pod uwagę wolę Jarosława Gowina, z kim chciałby współpracować, a z kim mniej. <clears throat> Natomiast, przepraszam, chrypka, natomiast Jadwiga Emilewicz złożyła rezygnację z członkostwa w Porozumieniu, zanim przystąpiliśmy do tych prac.
Panie pośle, a co zmieni się
Proszę pamiętać, że my dopiero we wtorek ostatni podjęliśmy decyzję odnośnie tego, kto będzie wicepremierem i ministrem rozwoju, chociaż tu rzeczywiście, kiedy Jarosław Gowin mówił, że wyraża taką wolę, wszystko wskazywało na to, że otrzyma z prezydium Porozumienia taki mandat i to się stało. Natomiast jeżeli chodzi o ministra w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów odpowiedzialnego za współpracę z samorządami czy za rozwój samorządów, no to do końca nie było wiadome i dwoma głosami wygrał Michał Cieślak, mój kolega poseł, nominację na to stanowisko.
Mhm. Panie pośle, jeśli chodzi o przyszłość Zjednoczonej Prawicy, bo wielu zastanawia się nad tym, jak ona będzie wyglądała, jak teraz będzie wyglądało rządzenie tej koalicji. Jedni mówią, że no ta wspólnota interesów i arytmetyka jako królowa nauk wszelkich zwycięży. Drudzy twierdzą, że to będzie takie zarządzanie od kryzysu do kryzysu, że to zaufanie już zostało tak nadwątlone właściwie z każdej strony, że już wszyscy będą sobie z nieufnością patrzeć na ręce.
No, to ta druga teoria to już tak bardziej ociera się o kwestię psychologii niż bezpośrednio politologii czy mechanizmów
Ale psychologia, doskonale pan wie, że w polityce ogromną rolę odgrywa.
Jak w każdej dziedzinie życia.
Oczywiście.
Zgadzam się. Natomiast no, ja uważam, że oczywiście tak jak nie wiem, w małżeństwie nikt z nas nie zakłada, że za 3 lata będzie rozwód, stosując analogię do Zjednoczonej Prawicy, ale naiwni by tylko uważali, że przez te 3 lata małżeństwa nie dojdzie do żadnej kłótni.
No tak, tylko małżeństwo z rozsądku to chyba tak trochę bez sensu.
Nasze małżeństwo nie było zawierane z rozsądku, znaczy już jeżeli rzeczywiście przekładamy analogię z życia uczuciowego na politykę. My zawiązaliśmy Zjednoczoną Prawicę, czyli wstąpiliśmy w ten związek małżeński po to, żeby odsunąć od władzy Platformę Obywatelską i PSL, ponieważ uważaliśmy, że to jest fatalny rząd i połączyliśmy wówczas wszystkie siły, które były do połączenia na prawicy po to, aby to go skutecznie dokonać. To się udało dokonać, od tego czasu wygrywamy wszystkie wybory i absolutnie zdecydowanie więcej nas ciągle łączy niż dzieli.
Panie pośle, okej, mogę wierzyć w pana deklarację, natomiast prawda jest taka, że Jarosław Kaczyński nie przez przypadek trafił do rządu, prawda? Wiadomo, że trafił tam po to i o tym zresztą mówią politycy Prawa i Sprawiedliwości oficjalnie tutaj w studiu, żeby kontrolować Ziobrę. No więc to nie jest normalna relacja koalicjantów, chyba. Proszę poprawić mnie, jeśli się mylę.
Ja uważam, że Jarosław Kaczyński trafił do rządu jako taki czynnik stabilizacyjny, nie po to, żeby kogokolwiek kontrolować, ale żeby właśnie wpływać stabilizująco i być pewnego rodzaju arbitrem różnych sporów, które mogą się pojawiać w naszym rządządządzie.
Ale to nie od tego jest premier, panie pośle?
I po to premier też jest, ale skoro premier, jak sugerują media, jest stroną tego konfliktu, no to trudno być stroną i arbitrem, prawda?
Nie dał rady. Mhm. Jak snują media.
Więc tutaj nie ma nic złego w tym, że pojawia się Jarosław Kaczyński, który jest liderem obozu, liderem partii, liderem zaplecza parlamentarnego i może pełnić rolę arbitra po to, aby te potencjalne kłótnie w małżeństwie, o których mówiliśmy kilka chwil temu, ucinać możliwie jak najszybciej i wyjaśniać te spory, które będą się pojawiały, zanim one zdążą nabrzmieć, zanim one zdążą wybrzmieć w mediach.
Mhm.
To myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie właśnie po to, aby ten związek był możliwie jak najbardziej stabilny i przetrwał nie tylko do 2023 roku, ale i abyśmy wspólnie wystartowali w kolejnych wyborach.
Panie pośle, ale proszę zwrócić uwagę, że nawet jeszcze do tego zaprzysiężenia do rządu nie doszło jeszcze, a już mówi się o konflikcie w Senacie w sprawie nowelizacji ustawy o ochronie zwierząt. Jarosław Kaczyński ma mobilizować część senatorów Prawa i Sprawiedliwości, a część mówi: nie zagłosujemy za tą ustawą, nie ma takiej opcji. Pojawiają się już informacje dotyczące tego, że Prawo i Sprawiedliwość chciałoby powrotu tej ustawy tak zwanej o bezkarności. Proszę, nie czepiajmy się teraz nazewnictwa. I no, już widać, że te punkty zapalne zbliżają się bardzo, bardzo szybko. I teraz pytanie, jak z tego wybrnąć, bo
Ale to są te same punkty zapalne, które były przez ostatnie tygodnie.
no właśnie, i widać, że nie zostały rozwiązane.
Nic nowego się tutaj nie pojawiło, więc będziemy szukali dobrych rozwiązań. Znaczy, ja też na dzisiaj nie jestem przekonany do tego, aby głosować za ustawą o ochronie zwierząt w takiej formie, w jakiej ona wyszła z Sejmu.
Mhm.
Nieprzypadkowo się wstrzymałem od głosu w tamtym momencie. Znaczy, ja uważam, że absolutnie kierunek jest dobry, podobnie jak bardzo wielu moich kolegów, ale należy ją w kilku miejscach poprawić po to, aby uchronić państwo polskie od konieczności ponoszenia odszkodowań, być może nawet liczonych w miliardach złotych, co w dobie kryzysu nie jest nam potrzebne, i uchronić polskich przedsiębiorców i polskie miejsca pracy. Ponownie powiem, w dobie kryzysu każde miejsce pracy na wagę złota, przed takim ścięciem z dnia na dzień, czy nawet z roku na rok, bo w dużym biznesie, kiedy ma się kredyty, a wiem, że niektórzy z tych przedsiębiorców mają kredyty liczone w setkach milionów złotych, no to się nie da w przeciągu 12 miesięcy wyprowadzić tego biznesu w taki sposób, żeby nie złamać sobie przyszłości ekonomicznej i nie zwolnić ludzi bez pozostawienia ich na pastwę losu. W terenach, w których tej pracy najczęściej za dużo nie ma, bo to są tereny wiejskie i w czasach, kiedy trudno o nową pracę. Najzwyczajniej w świecie. Znaczy podejdźmy do tego ze zdrowym rozsądkiem, a ja wierzę, że wówczas się uda te konflikty, czy to w Sejmie, czy w Senacie, zażegnać.
Dobrze, to jeszcze jedna sprawa dotycząca koronawirusa. Liczba zachorowań coraz większa, statystyki są jakie są. Lekarze mówią, że nawet jeśli będziemy mieli, chociaż to też wątpią, wystarczającą liczbę respiratorów czy łóżek szpitalnych, to nie będzie miał ich kto obsługiwać, że nie ma lekarzy zakaźników. W tej chwili choruje kilka tysięcy pielęgniarek, kilka tysięcy lekarzy, kilka tysięcy osób obsługujących sale operacyjne, sale szpitalne i że to jest poważny problem, bo dosłownie 3-4 tygodnie według ekspertów i Polska Służba Zdrowia stanie się stuprocentowo niewydolna i będziemy mieli wariant włoski. Co państwo mają zamiar z tym zrobić?
Jako rząd, jako Zjednoczona Prawica.
No ja nie wiem, bardzo chętnie wysłucham ministra zdrowia, który nam odpowie na te pytania. Ja się na zdrowiu niespecjalnie znam i na organizacji służby zdrowia wewnętrznej. W związku z czym proszę ode mnie nie wymagać stawiania ani diagnoz, ani wypisywania recept w tym zakresie, pozostając w języku medycznym. Ja liczę na to, że minister zdrowia ma na to swój plan. To jest druga fala koronawirusa, z którą liczyliśmy się przecież, bo mówiliśmy i my, i specjaliści, że ona nadejdzie najpewniej na jesień, kiedy będzie też grypa sezonowa, która się zawsze pojawia.
Nie, no wszyscy oprócz premiera się liczyli, panie pośle.
Premier też się liczył, premier był taki okres, rzeczywiście uspokajał wtedy, kiedy należało uspokajać, ale kiedy się okazało, że to uspokajanie może wpływać, no bo był taki okres, że był w odwrocie i to pokazywały statystyki.
Nie, on nie uspokajał, on mówił, że wirus jest w odwrocie. Bo uspokajać to jest, drodzy państwo, nie panikujmy, nie jest źle, może być gorzej, to jest uspokajanie.
Natomiast mówiliśmy, pani redaktor, że może przyjść druga fala i że ta fala najprawdopodobniej przyjdzie, więc oby przyszła druga fala, czyli jest reemisja, no to najpierw musiał być odwrót chwilowy i ten odwrót rzeczywiście był w pewnym okresie.
Mhm.
Widzieliśmy to po spadku liczby zachorowań. Przede wszystkim, to będę mówił z uporem maniaka i uważam, że wszyscy odpowiedzialni ludzie powinni to mówić, stosujmy się do zasad, które nakreśla rząd i róbmy wszystko, aby udało się uniknąć szkodliwego dla gospodarki kolejnego lockdownu, a ten lockdown będzie również szkodliwy dla służby zdrowia, bo będzie mniej pieniędzy w systemie, to będzie mniej pieniędzy na leczenie, będzie mniej pieniędzy na profilaktykę i w ostatecznym rozrachunku więcej ludzi może stracić zdrowie i życie w wyniku załamania gospodarczego niż w wyniku bezpośredniego działania koronawirusa.
A czy pana zdaniem lockdown taki, jak mieliśmy do czynienia z nim w marcu czy w kwietniu, jest w ogóle możliwy jeszcze?
Uważam, że byłoby to zabójcze dla gospodarki i absolutnie będę upierał się, żeby tę decyzję podejmować, jeżeli ona będzie konieczna, tylko i wyłącznie w ostateczności, a wcześniej, żebyśmy wszyscy powrócili do tych reżimów, które stosowaliśmy karnie na początku epidemii, żebyśmy rzeczywiście może sami z siebie ograniczali wychodzenie z domu i spotykanie się z innymi ludźmi, absolutnie nosili maseczki, absolutnie dbali o higienę i wierzę w to, że to wystarczy do tego, aby nie doszło do sytuacji skrajnej, sytuacji tragicznej, ale tak jak powiedziałem, w mojej ocenie, ale w ocenie też wielu specjalistów, jak widziałem analizy na ten temat, kolejny lockdown i dramatyczny wpływ, jaki on może mieć na gospodarkę, w dłuższym okresie przyniesie nam więcej ofiar niż koronawirus.
Kamil Bortniczuk, Porozumienie, gościem Ekspresu Biedrzyckiej, gościem Super Raportu. Panie pośle, bardzo dziękuję za to spotkanie. Pozdrawiam i dużo zdrowia życzę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Wzajemnie, wszystkiego dobrego.
Dzięki.